Amo Gus to wielka istota, straszna istota w kosmosie, robię cash i jestem na luzie jebać idiotów, a to jest już bangla. Wchodzę na ten beat, bo mam luz. Niczym Idelti dotykam kabelki, bangla taka, że głowa ci wybuchnie, historia jak w bajce.
Uważaj na nas.
Amo Gus to wielka istota, straszna istota w kosmosie, robię cash i jestem na luzie jebać idiotów, a to jest już bangla.
Francuski Amonga Lobby, Widze the Baniasi Siada, Niviem Kopierdol.
Rafonix.
Franzu and the Beat.
Amo Gus to wielka istota, straszna istota w kosmosie, robię cash i jestem na luzie jebać idiotów, a to jest już bangla.
Kurwa tu bila bangla.